Witam. Dzisiaj chciałbym pokazać poradnik dotyczący programu Corel VideoStudio. W tym odcinku pokażemy, w jaki sposób zrobić zbliżenie. Mamy tutaj przykładowy urywek filmiku, na którym praktycznie cały czas jest ten sam obrazek, tak jak teraz w tej chwili widać. Nic się na nim nie dzieje, nic się nie zmienia. A chcielibyśmy uzyskać efekt taki, żeby od pewnego momentu był taki jakby najazd kamery i przybliżenie tego samochodu. W tym momencie musimy zaznaczyć film, którego ta operacja ma dotyczyć. Menu efektów, czyli F X, wybieramy Pan and Zoom. Przeciągamy ten efekt na nasz urywek filmu. Jak to w tej chwili wygląda? W tej chwili wygląda to tak, o właśnie, że mamy przybliżenie na to. Ale chcemy inaczej to zrobić, chcemy to zrobić po swojemu. Musimy kliknąć tutaj w ten kwadracik, który pokazuje nam właśnie efekty. Wchodzimy w tą opcję i to działa tak. W tym punkcie mamy obraz o takiej widoczności, tak jak tutaj jest zaznaczony. A w tym punkcie jest obraz tak jak tutaj mamy zaznaczony. Tyle, że to, gdzie ma być zaznaczone, co ma być zaznaczone, my możemy sobie wyregulować. Zróbmy tak, w taki sposób, żeby na przykład to zbliżenie na samochód było zrobione, ale dopiero od pewnej chwili. Czyli powiedzmy, nie tak jak teraz się to dzieje, powiedzmy od tego punktu filmu dopiero ma zbliżenie postępować. Stawiamy tutaj znacznik następny, którego parametry mają być tak jak tego pierwszego, czyli bez zmian. Kopiujemy, wklejamy. W tym momencie ten kawałek filmu będzie zupełnie bez zmian. Proszę zobaczyć. O właśnie, nic się nie dzieje. Dopiero zbliżenie zaczyna się od tego momentu.
To dlatego, że następny znacznik jest ustawiony właśnie w taki sposób, że tutaj ma nastąpić zbliżenie. Ale my zrobimy tak, że wstawimy jeszcze jeden znacznik. Film będzie zbliżał się do tego znacznika, a tutaj już pozostanie taki sam jak był. Czyli w tym miejscu ustawiamy ten efekt, który chcemy uzyskać, czyli to zbliżenie, do którego dążymy. Powiedzmy tak. I w tym momencie, żeby od tego znacznika do tego był, było już bez zmian, czyli tak jak poprzednio kopiujemy, wklejamy. W tym momencie możemy zobaczyć efekt końcowy, czyli tutaj w tym okienku widać, jak to będzie wyglądać docelowo. Ten urywek filmu powinien być bez zmian. Od tego momentu powinno się zacząć zbliżenie aż do tego momentu, a tutaj już powinno być bez zmian. Zaraz zobaczymy efekt. Dokładnie tak jak zaplanowaliśmy. Jeżeli na przykład znaczniki wstawimy bliżej siebie lub dalej, to będzie nam wpływać na prędkość tego zbliżenia. Czyli na przykład weźmy ten znacznik, przesuńmy tutaj i jeszcze raz puścimy film w początku. Proszę zobaczyć, jak szyb-, szybko nastąpiło zbliżenie. To dlatego, że na linii czasu obydwa punkty, które różniły się wyglądem, bo jeden wygląda tak, drugi wygląda tak, są bliżej siebie, dlatego przybliżenie następowało dużo szybciej. Ale powiedzmy, że w taki sposób zostawimy, dajemy OK. I teraz efekt końcowy wygląda tak. Tak dokładnie jak zaplanowaliśmy.